Proszę bardzo i zapraszam do magicznego kręgu. No a burmistrz miasta, jak to niestety władza ma w zwyczaju, na razie gdzieś się ukrywa.
So we vote as a democracy.
My w dystrykcie O jesteśmy ludźmi czynu i przystąpiliśmy od razu do akcji.
Z jakiego gatunku jest prezydent?
Tak, żadnych posterunków.
Jak skoczy popyt na bułki, hajs się będzie zgadzał.
Nowy miesiąc, nowa energia, nowe zasoby.
Mówię jakoś tak, wierzcie, z tymi trollami. Oni są dziwni. Ponieważ uważamy, że tylko wiedza na temat zagrożenia doprowadzi do tego, że będziemy w stanie ich powstrzymać.
Let's fight this threat together.
To jest moment, w którym kończymy naszą symulację.
Nie!